Elo mobiki, tu system Mobilny Andrzejek, a to jest drugi odcinek z serii Bully. Co w poprzednim odcinku zrobiliśmy? No, w poprzednim odcinku zrobiliśmy wiele fajnych rzeczy. Gary, nowy znajomy, poprowadził mnie po szkole. Jeszcze też były dwie lekcje zaliczone, czyli angielski i chemia. A zatem idziemy wykonać kolejną misję. No i dużo się działo w tej szkole, bo po prostu no, była bijatyka. Niestety dostałem z petardą prosto w twarz, no i dlatego oberwałem trochę. No dobra, wchodzimy. I czas na misję o nazwie Slingshot.
So that's a good idea, right?
Yeah, okay, all right, sure, I'll do it.
Hey man, what's going on?
Not much.
I was just telling Petey here about my idea to take over the school. I mean, my plan for us to take over the school.
What plan?
Don't worry, Jimmy. It's just a little something I came up with. It's sink or swim, my friend. And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown. Why don't you guys leave the thinking up to me?
What?
What? What the? Can't you say anything else? <laughs> You know what, Petey? You were right. Jimmy is pretty dumb.
What'd you say about me? Whoa, nothing. No. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many <laughs> schools, that's all. <laughs>
Relax, James. All he said was that you must be dumb. Or maybe you're all messed up because you came from a broken home.
What'd you say about me, dwarf?
Come on, dude. Chill.
No. Gary's taking everything out of context, man.
Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey. Don't you lie. Because you know what happens to liars?
No, I'm not lying.
We kick them in the balls!
O cholera.
<laughs> Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this new slingshot I heard you had. Don't worry, friend. Nothing escapes my notice. I hear everything. You and me, we can do things.
Gary, jesteś wkurzającą szują. Tak znęcać się nad Pitim, to już na pewno zostaniesz wywalony.
Hey, Jimmy, follow me.
Okej, to my się udajemy za tą szują o imieniu Gary.
Hi, how's it going?
No dobra, co, lecimy z misją. Ale na szczęście mamy petardę, więc nie petardę, tylko te proce.
You'll always be stupid.
Możemy coś zrobić.
Hey, See if you can knock out the windows from that bus. Can you hit them with a slingshot? All right. I guess you don't suck. Come on, let's go to the football.
No, dobry jestem dzisiaj. Co tu mamy? O! Woreczek mamy. No dobra, wchodzimy. Z buta!
I'll hang on to that.
I drugie... Gumkę recepturka zdobyta. Ale co teraz ty? Aha. Czy jeszcze nie? Idziemy coś tutaj zrobić?
How could you have said that? I'm totally a nice guy.
What the fuck, to nie tędy? Czekaj, gdzie tu mamy? A, mamy się udać z powrotem, ty. A ja ulotniłem się tędy.
Look who's decided to bestow us with
Ale nie zadaję się z tymi chuliganami. Bo to tylko szkodzą. Czekaj, tędy możemy się udać chyba. Aj, brama zamknięta, czekaj. O, co to jest? O! Sling bombs mamy. Ale gdzie to jest? <gasps> Na... Zaraz! Miałem się udać, ty! Fuck! Miałem się udać do szkoły. No jasne, mamy się udać gdzieś na stadionie. Ale noc się zebrała, dobra. Kompletnie, kurde, zapomniałem, że trzeba... Że mamy się udać tam. Zwłaszcza na...
I ought to thump you too.
Masz jakiś problem, gościu?
Go hide in that tree so you can mess with them.
Aha, mamy się udać. O, co mamy jabłko? Porcja witamin by mi się przydała. No dobra, czyli możemy się spiąć. Nieźle. Okej. Aha. Mamy usiąść, dobra. Mamy celować.
Nerd Respect 5 i zaliczony dzionek. I misja zaliczona.
And done.
<laughs> Leżą sobie. Możemy zaskoczyć jednak. Idziemy teraz do łóżka, bo trzeba już pójść. Bo mamy sygnał, że trzeba o 7 udać się do spania. No to co, lecimy spać i jeszcze lecimy z misją. Kolejną.
Your girl says you're a bad kisser.
A nie, to nie tu. Kurde, trzeba tędy iść.
Gosh, sorry.
Okej, czyli idziemy do dormitorium dla chłopców, a później wykonujemy misję. Aj, biblioteka to jest, kurde, biblioteka.
I love to study in the library. It's so peaceful, and there are no bullies.
Tam do chłopiecych dormitorium. To tamtą stronę. Kurde, ale daleko trzeba zejść, ja pierdzielę.
You know I gotta take that weapon, right?
Okej. Na razie idziemy spać.
I wish I could just stay in bed and read.
I witamy nowy dzień, oczywiście. Bierzmy od razu zapis.
I wish I had.
I mamy tylko 2% ukończony? Mało.
I better make a friend soon.
Kolejna misja, A Little Help.
Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. That'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. <laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend.
<laughs> Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs> Come on.
No dobra, czyli będziemy pomagać bezdomnemu.
You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on.
Gary to naprawdę wykorzystuje biednego Pete'a tylko do złych celów.
This is gonna be fun.
Harassing some old homeless guy is fun?
It is. And you should be grateful you're not the victim for once.
I guess.
Oj, nie tędy.
Tell me about this guy. Does he like to go in his own pants?
Keep vigilant. Evil is everywhere.
I have a ton of homework to do.
Good to know.
I'll see you later.
Oj, wait the fucking minute, gdzie ja idę? To nie tędy, czekaj, chodźcie chłopaki.
I swear, I can't fail this year.
Przepraszam. To nie tędy, kurde, trzeba iść wśród szkoły, wokoło szkoły, kurde. Gary i Petey idą, dobra. Okej. Idziecie? O, otwarte w końcu. Ale obskurne miejsce.
Where is this dirty old perv?
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates.
Get out of here, you little scum!
Whoa, holy. <laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Scum!
You jerk!
Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
Just get out of here, kid.
Tchórze.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
No, I'm 15.
Well, what about drugs?
No!
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
No dobra, musimy znaleźć jakieś radio. No dobra, to będziemy się udać.
Do you even realize?
Why are boys so confusing? I just don't.
Sorry.
Okej.
Great way to kill time.
Tak jak mówiłem, będzie to troszeczkę trudne, ale jakoś damy radę. A to Gary i Jim i Petey to normalnie to są jacyś, nie wiem, pussies, kurde.
Stay cool.
Myślą tylko o jednym, tylko o spierdzielaniu stąd.
You're in the wrong part of town.
Hey, sorry, man.
Aha, tutaj dobra, możemy iść.
You like that, don't you, chump?
Ej, ty, masz jakieś?
You looking for a rumble? I'm always gearing up to brawl.
O wy! O wy, losers. Wy tak na mnie się rzucacie.
Get scared, pinhead.
3 na 1?
All out on your face. You suck. Don't even think about touching that. Oh, yeah? You're in for a treat.
Fuck.
Joke. I'm gonna leave skid marks all over you. Don't whine.
Ble, obrzydliwe.
You're cruising for a bruising. Oh, man. Do this. Did Lefty let one rip or what?
<laughs> To było dobre. Loser.
Come on. You want to get real now? Cream. I'm gonna leave skin.
Wow.
Looks like I'm a little rusty. A lot rusty. That's more like
Dobra, musimy szybko, kurde.
you dumb SOB. You're a dead man.
No, teraz spokój. Ma być. Jest i radio.
Well, all right.
Skoczymy tędy. I się ulotnimy. I zaczyna się, kurde, lekcja. No nie. Nie, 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 nie ma mowy. Ja muszę skończyć to. Czekaj, schowamy się. Dobra, o kurde. Czekaj, czekaj, czekaj.
Oh, hi!
Your truest.
Fuck!
Don't do that.
If I don't get that A, my mom will be so disappointed.
Dobra, mamy na szczęście... Zdążyliśmy w ostatniej chwili.
Thanks, kid. You're one of the good ones. I learned this one from this crazy guy I served with. Yeah, okay, he was my... Show some heart. Come on! Good work.
You got some real promise, Jimmy. Don't forget to bring me a transistor when you come back.
A, czyli jak będziemy znaleźć jakieś radio, to będziemy mieli nowe skille. Czyli mamy zaliczone. Autosave zaliczony, więc dobra. My się udajemy na lekcję niestety. Mimo tego, że nadal <laughs> jesteśmy pobijani, bo jacyś gangsterzy, kurde, mnie pobijali nieźle. Okej, czyli co mamy za lekcję? Czekaj, zapis gry muszę zrobić najpierw, żebyśmy zdążyli na lekcję. No zapisz się ty, ziom. Dobra. Nadal nic nie ma. Ej! Wara! Ja chcę iść na lekcję, ty! No, spadaj, ty! Sorry, ale mi się śpieszy na lekcję. Art. Czyli chyba plastyka.
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Czyli będziemy mieli do czynienia z plastyką. Okej, jedziemy z tym. Aha, czyli tak będziemy musieli tak zrobić. Dobra, mamy to. Szybko, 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 szybko. W ostatniej chwili. Czekaj, niech tylko tu przeleci. No jest, zaliczony.
That's excellent, Jimmy. Mind if I keep it?
Plastyka zaliczona na pozytywny.
You're sweet.
<laughs> Hi.
O, hello, laska. Jakiś problem?
I hope you like them. I got them just for you.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Uuu.
You got something on your lips.
Dziękuję.
Do you think anyone saw?
Pocałunek dziewczyny daje...
That was great.
Wow, Kissy bonus odblokowało, czyli za każdy pocałunek odblokowuje mi się życie.
Hopkins comes through.
Nieźle.
Have you seen a celebrity up Maybe once or
Jak słodko. Czyli mamy życie kompletne. Więc co? Zrobimy jakąś misję. Czekaj, jakie mamy misje? Będziemy mieli misję do czynienia.
It bothers me that I can't figure out why no one in this
Przypomnijmy sobie, że to jest drugi odcinek, a już pierwszy odcinek jeszcze nie wrzuciłem, a nagrałem drugi odcinek, więc na razie dzisiaj zrobimy po dwa odcinki, a jutro zrobimy po jednym odcinku. Jaka misja? Save Algie.
Ew.
Oh, so you're the new kid, huh? Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything. I need you to help me.
Wait, you need me to help you?
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Do I look like a librarian?
No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you $2.
$2? Are you crazy? Make it 5.
No, $2?
Great, $5. Let's go, buddy.
No tak, czyli będziemy też pomagać nerdom. Ciekawe, czego chcą.
My mom calls me Prince Algie. She says I'm really special, like a prince, you know?
General Custer made a tragic mistake.
Książę Algie.
You can only cast that spell once Forget it.
I get nervous a lot.
Idziesz, Algie?
Hey, Algernon, I heard you wet your bed again.
O, nie, nie, nie. Masz jakiś problem do Algiego? To mi problem ze mną.
You really want to pee blood tonight?
O, pardon. Patrz, jaki dobry nerd, pomaga mi.
Help me, guys.
Oh shit.
I'm gonna make you the laughing stock. We hit hard out here. When I'm done with you, your jaw's gonna be wired shut.
I call this
I w szczepionkę.
Straw. I'll break every bone in you.
Biedę przewalił.
I love him as a friend.
That's gotta sting.
Dobra.
I ain't gonna forget.
I always wondered what it'd be like to be big and tough and really
Dzięki, nerd. <laughs> Okej. Czyli nerdy też potrafią lać. No, nie ukrywam. Czekajcie, muszę kupić pićku, bo mi się chce pić.
Ah, carbonation.
Możesz przestać bekać.
Ted Thompson called me his little buddy.
Super.
I've already wet myself once this month. If I do it again, they'll never let me hear the end of it.
O, nie ten, to jest damska toaleta. Chodź, Algie.
That felt funny.
Chodź, Algie, ziom. Dobra, chodzimy normalnie, jak uczeń.
Did you ever, you know, cheat on a test?
Really need to beat someone soon.
No to zaczynamy lekcję.
<laughs> Stop tickling me and I'll show you.
Cover me! I'm going in! Hey! Were there two people in that stall?
Hey, Jen said they went into the bathroom.
No more messing around!
Okay, people.
Masz jakiś problem?
You want to be a big man, huh?
Znowu jesteś frajerzy?
Let's see.
No dobra.
What's your problem?
Maybe you'll show.
I prosto w jaja.
Violence solves all of life's problems, chump.
I cyk.
Stop doing that to yourself.
Jimmy, I
That sucks, man. Seriously.
Kurde.
Do not be an evildoer.
Mommy told me to always wash my hands. I feel much better now. Have you ever gone to the washroom by yourself?
Be quiet. That is unacceptable.
No, no nie, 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 nie.
Why are you not in class?
Here it is. Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
No i mamy 10 Bull Expertów na minusie i plus 5 nerd, jak to się nazywa?
That's how it's done.
Get to class.
No dobra, to musimy się udać na lekcję, bo będą mnie ścigać ci wredni nauczyciele, czyli prefekci niestety. No dobra, czyli co będziemy mieli za lekcję? O Jezu, jak się zaczyna padać deszcz. Bullworth oczywiście. Jaką będziemy mieli lekcję dzisiaj? Gdzie my dokładnie idziemy? Aha, w tą stronę. No dobra. Tylko to ten prefekt, kurde, zaczyna łazić.
Oh, I see. Good.
Właśnie o tym mówiłem. Muszę szybciej stąd spierdzielać, bo prefekt może mnie każdej chwili, wiesz. No wiecie. O, mogę wejść.
Hi there.
A, czyli będziemy mieli WF.
Aj, świetnie, tutaj, bo basen to jest. Czekaj, szatnia tu. Męska. Dobra. No to mamy WF. Jedziemy z tym.
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent. Don't any of you enjoy it?
Okej. Follow the instructions to learn new moves.
The strongest I made thee.
Bullhorn.
Can my esteem fall any lower?
You Bullhorn fans, stand up and clap your hands.
Aha.
<laughs>
Bullhorn.
I thought you were
What a laser brain.
A jeszcze raz?
I have so many years ahead of me. Don't do it.
Aj, podniósł się.
What a laser brain.
Don't just bloody well stand.
I'm gonna die of embarrassment.
You want to fail this class, Hopkins?
Stop moving around. My tender soul crushed.
Do something, Hopkins!
Kurde.
Another crushing blow for Fatty.
Aj, wypadłem.
Don't be such a spaz, Hopkins.
I'm gonna die of embarrassment.
Don't just bloody well.
Aj, wypadłem.
Where are you going, Hopkins?
You don't want to touch me. My smell is contagious.
Dobra, mamy to.
That's what I'd like to see.
Another crushing blow for Fatty.
Aha, czekaj.
Can my esteem fall any lower?
To już my wiemy jak.
Strongest boys in all the land, Bullhorn fans, clap your hands.
Aha, czyli mamy odblokowany.
Please, I have nervous bowels. My tender soul crushed.
Aha.
Do something, Hopkins.
Can my esteem fall any
The strongest boys in all the
Aha.
lower?
land, Bullhorn fans, clap your hands. Yeah! Hey, all you Bullhorn fans, stand up.
I can't do anything right.
Świetnie.
I love the sound of
Chodź tu.
Hey, fight fair. You don't want to touch me. Please, I have nervous bowels.
Kurde.
Hey, all you Bullhorn fans, stand up and clap your
My tender soul
Dobra.
hands.
crushed.
Bullworth, Bullhorns, yeah, yeah, yeah!
Go, Bullhorn, go!
Aha, dobra, czyli co?
I want you to give it everything you've got.
Pięknie. Szybko mi idzie.
We're from Bullworth, and we're the Bullhorn.
Szybko.
Maybe you're not completely useless, Hopkins.
WF zaliczony. Brawo dla Hopkinsa. Hurra. Dobra, czyli co, kończymy odcinek, bo już naprawdę przeżyliśmy fajnie.
What are you looking at, huh?
Czyli mieliśmy do czynienia z walką. Okej, zapisujemy i oczywiście kończymy odcinek. Widać, że 27 minut, prawie 30 minut góra wystarczy, żeby to...
Want a closer look at my fist?
Fuck, nie tutaj. Czekaj, to...
Me and you.
Weirdo.
Dobra, to tutaj idziemy na lekcję i od razu udajemy się do dormitorium, by zakończyć lekcję. Przeżyliśmy naprawdę świetnie.
I wonder, could Shakespeare have been for speaking?
Przeżyliśmy naprawdę świetnie lekcję. Dwie lekcje wykonaliśmy bardzo pozytywnie, a zatem
Hi there.
siema. Dobra. Kurde. Sometimes people will want you to run an errand for them. Aha, czyli będziemy mieli do czynienia z pomocą.
So listen, I really need your help.
Aha. Aha, tu możemy tu udać.
Yeah, I'm game.
Thanks.
Gdzie mamy się udać? Aha. Idziemy do szkoły. A, przekazać paczkę do Beatrice. Ale szybko. I sprawnie.
Much obliged.
To jest ta cała Beatrice.
I think we can call that a wrap.
Dziękuję, mamy 5 dolców. No dobra, to zapisuję szybko ten. Autozapis zaliczony, więc dobra, kończymy odcinek, bo już mi się nie chce, ale trzeba skończyć, zrobić, rzucić dwa odcinki i co, kończymy odcinek. To tyle z tych gier, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnego mojego materiału. A teraz żegnam się z wami, to tym Bully akcentem do usłyszenia i cześć!
I mean, it's been fun, but I have to go.